Tutaj o. I weźcie może na przypadkiem koraliki. Czekajcie, na przykład na ten jej naszyjnik. Założę taki jeden kryształek. Może się w końcu uda założyć. Nie. Więc koralików nie bierzcie. Tylko jak ktoś ma jakieś takie małe i ma jakieś chudszą aluminium, to do robienia jakichś takich, no, to weźcie tą taką niegrubą i no. Bo ja stwierdziłam, że zrobię naszyjniki, a już potrafię, więc mogę jakoś tak nagrać. O, tak wygląda. I będę robić dla jakichś takich youtuberek, ale kiedyś wysłałam Rozum taką, no. I oczywiście okej. Jakoś by mi się tu przydał. Takie coś. Łączyć tylko folię aluminium. Macie tutaj takie. I bierzecie nożyczki i tak ucinacie gdzieś tak tu i zwijacie tak. Czekajcie, ja tutaj tak zwinę. Ops. Ale ono się bardzo, ale to bardzo urywa. Proszę bardzo. Tak było bardziej dłuższe. I tak po prostu, o, tak ugniatacie. Tak macie już ucinięte. I robicie tak. I byście mogli zrobić tak. O. I na przykład przymierzmy jakiegoś pet shopa. Tutaj proszę bardzo mamy taki koszyczek. Tam mamy różne rodzaje pet shopów. I dobra wiadomość, że chyba będę miała domek dla pet shop. Na przykład o, jemu. Przymierzmy. Hop. Czekajcie, poprawię. Bo też można sobie poprawiać. O, proszę bardzo.
O, proszę bardzo, już macie taki naszyjniczek, tylko o, będzie wam spadać przed teraz. Więc jak będziecie widzieć, że wam spada, to weźcie, przybliżcie tak, tak, no, albo po prostu, o, patrz, włożę woda. Nie strasz, bo się zesrasz. O, tak, musicie zrobić. I to wtedy będzie takie grubsze. I to wam już nigdy, ale nigdy nie spadnie. Chyba, że to się otworzy, to może tak. O, widzicie? Na przykład na tego pet shopa nie. Więc przymierzmy. Bo ten jest już ubrany, więc idzie tutaj na pierwszą próbkę. Ubierzmy nią, tak w ten naszyjnik. Czekajcie. Bo tak na filmie mi lepiej nie pokazuje. O, i proszę bardzo, jakieś takie chude szyjki. No, LPS-y. I musicie tak mocno. I idzie tu. Tu taki specjalny stojak. Na drugie miejsce. Za pierwszym razem. Czekaj, ja potrzebuję się napić. I tak cały czas, i tak cały czas. Mogę wam teraz znowu ucinacie jakiś grubszy, bo tamten, no. O, proszę bardzo. I